Także witam serdecznie, moi drodzy, kolejny poniedziałek przed nami, e, ale oczywiście zanim zaczniemy dzień, na początku oczywiście standardowo oprzątanie, a kolejno, jak widać za mną, oporowe rwanie parkietu. Największa frajda, największa rozrywka, oczywiście rozścielanie. Akurat z tej strony nie będziemy wywalać tego obornika, jednak bo tutaj nie zdążymy, zabierzemy się za tył. Także dziewczyny już są w swoim żywiole, mają świeżego balota jak codziennie rano. Wiecie, my akurat mamy bydło na głębokiej ściółce, my tej słomy nigdy nie żałujemy. Też mam bardzo dużo, bardzo dużo zapytań, dlaczego my e, prasujemy słomę e, rzepaczaną. No, z tego względu, że zeszły rok nauczył nas tego, że jednak lepiej mieć tej słomy więcej, niżeli potem e, e, żałować albo dzielić po prostu baloty na kilka komór. E, dlatego wiecie, wolimy, żeby było bezpieczniej. E, wiadomo, nie będzie tyle próchnicy, bo wiadomo, resztki pożniwne są bardzo ważne, jak zostają w ziemi, to naprawdę wzbogaca tą glebę, ale spokojnie my sobie to uzupełnimy obornikiem, nawozem i zrobimy tak, żeby było dobrze. Najważniejsze, żeby tutaj nasze zwierzęta miały dużo słomy. Jednak słomę naprawdę musimy mieć zabezpieczoną, żeby tutaj żadne zwierzę nam w gnoju, że tak powiem, nie leżało. Nie powiem, bo są takie sztuki wybitne, które rzeczywiście lubią taplać się w tym gnoju. No ale no są pojedyncze sztuki, bo tak jak widać, zobaczcie, żaden medalion nigdzie nie wisi. Tu od razu widać po naszych sztukach, że one w gnoju nie leżą. Oczywiście tyły szamią, tyły szamią.
Jest, już jest fajnie, no. Jest fajnie.
Fajnie, fajnie, a za chwilę głową. E, spadajcie. Szogunek. No dobrym by nie musisz być. No szogunku. No szogun. Szogun, szogun, szogun. Dobra, teraz kolej John Deere'ka. Dobra, teraz idziemy po Maseja. Sobie tutaj jakże i profesjonalny przepęd. O, już jedna wyszła, druga, także teraz już dziewczyny jedna za drugą elegancko pójdą. Byle pilnować, żeby trafiły w drzwi. I elegancko mamy dziewczynę na przepędzie, nikogo nie trzeba bić, wyzywać, wszystko bez stresu. Także no, spokojnie, pałeczki jak mamy te, te rurki, to tylko żeby przedłużyć sobie rękę, żeby je naganiać, no bo my tak naprawdę, no co możemy ręką, jak krowa spróbują nas kopnąć, to ona się wyciąga. I nie da się klepać jednak w dupce. Dobra, no to co, no to zaczynamy bailando.
Wożą trzeci, trzeci dzień wożą do marketingu ten, ptasia grupę chyba.
No, jeszcze jedna łyżka, podjeżdżam. Czy odjeżdżam Deutschem i podjeżdżam Masejem. Pojedziemy najpierw z Kamilem, bo dzisiaj szeryf akurat od rana jest. A, w zebraniu gminnym po polach jeżdżą. Troszkę trupiaste, tak chlastam, bo po prostu chlastam. Przecież nie będę z nimi szarpać jeszcze. Taki będzie dzisiaj crossfit. Ta, ta burta akurat przy tej przyczepie jest lekka, ona nie jest ciężka. Znaczy lekka jak dla kogo? Przy tej zielonej. Tam jest taka oporowa burta, tam ją Kamil spawał z takiego, no, z grubego profila, takiego dość konkretnego i tam już jest co dygnąć. Ale ja zawsze mówię, potem mam takie ramiona barkaste, tyle ile zboża ja przełopatowałam, nie, przełap- nie przełopatowała żadna moja siostra przy samym czyszczeniu zboża e, i zaprawianiu, i tym bardziej, że my od początku e, zboże e, żmikowaliśmy do takiego małego otworu na dach do góry i to w dwóch, trzech. A ja zawsze mała, mała czy mała, ja byłam młodsza, zamiast wiecie, mieć na to wysrane jak większość kobiet, nie, niech chłopy robią, no to ja zawsze też oporowo robota jest, są żniwa, odpowiedzialność i do roboty. No i tak mówiłam, ja akurat od rana jestem sama. No często tak jest, że szeryf gdzieś tam jedzie na jakąś misję i dzisiaj po prostu będę sobie przeskakiwać z ciągnika do ciągnika. Zajmujemy się samym tyłem, a z tyłu wyrzucamy obornik z trzech komór. Średnio ogólnie wyrzucanie obornika zajmuje nam tak dwa dni. No i tak jak mówię, dzisiaj zajmujemy się tyłem, jutro zajmiemy się przodem ze spokojem. No troszkę tego towaru trzeba wywieźć, już mamy w pola, no już praktycznie wszystkie potalerzowane. Tam gdzie miało iść wapno, poszło wapno. No i oczywiście będą szykować się misje obornikowe, czyli nasze forszroty wyruszą, żeby rozwieźć ten nasz obornik, który wywozimy w tej chwili od bydła, od koni i od pieczarek. Także jedną komorę już mamy wyrzuconą. Ogólnie ile wyszło? trzy i pół przyczepy? No, trzy i pół przyczepy na taką jedną komorę wyszło nam. A żniwa, no niestety wstrzymana już dobry tydzień. Teraz szykuje się kolejny bardzo deszczowy tydzień. No praktycznie nie ma dnia, Żeby nie lało. I to nie, żeby tam popadywało, tylko dosłownie lało. I teraz znowu każdy, o nie narzekajcie, bo pada deszcz. Kurczę, no nie bądźmy egoistami, starajmy się być obiektywni. Że tutaj naprawdę świetnie dla kukurydzy, dla buraków cukrowych, dla słonecznika, dla łąk. W naszym przypadku oczywiście, że pada. Naprawdę super, bo te rośliny po prostu mają teraz pole do popisu i nabierają. No ale my mamy jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo zboża do koszenia. I jak wiadomo, im więcej pada, tym ta jakość tego zboża spada. W najgorszym przypadku, gdy pójdzie porost, to wtedy jest najgorszy przypadek, tak? No ale no. Matka natura! Moim takim bardzo dużym marzeniem jest pociągnąć tą wiatę do samego końca i porobić wybiegi bydełku z tyłu na łąkę. Aczkolwiek no tutaj ważnym elementem jest to, że obok jest nie nasza działka, tylko jest to działka dzierżawiona. Gdyby to była nasza działka, już dawno by tam bydełko sobie hasało. A tak na razie chodzą tam konie. No ale z takich moich właśnie osobistych rolniczych marzeń, to właśnie bardzo mi się marzy przedłużenie tej wiaty i wtedy wybieranie, oczywiście to jest do wyburzenia, to od początku mówiłam, że ten ganek to jest głupi pomysł. Naprawdę w tej chwili nie mieszamy żarcia paszowozem do opasów, tak? Opasy dostają normalnie z łyżki kiszone, przywozimy, nabieramy na łychę i wysypujemy. Z Thermomixa żarcie dostają tylko krowy z przodu. Ale o co mi chodzi? Że to jest do wydupienia i tu bym chciała zrobić taki długi ganek paszowy. Yy, I wtedy tutaj yy, wybiera się obornik, przegania się krowy na tył, na wybieg i wtedy bez problemu, tylko wiecie, wjeżdżasz ładowarką, wjeżdżasz, nabierasz, wyjeżdżasz i wrzucasz. I tak wiecie. Ale za marzenia nie karają, nie? Wojtula pełne skupienie. Wojtula zabrał się za mycie talerzówy, bo jednak szeryf ze spokojem zadzwonił do firmy, że taka i taka sprawa, wiecie, my nie chcemy robić tutaj żadnych problemów. Firma ee, no, zaproponowała, że przyjadą po talerzówę, wezmą ją do siebie na firmę, przejrzą całą i, i obejrzą, jak do tego po prostu podejść, żeby to naprawić i żeby było dobrze. Sprzęgło, znaczy jak tu fajnie luźno chodzi sprzęgło, to jest sprzęgło, nie wiem, jak to się mówi, elektroniczne, no na pewno nie jest na linkę. Odpalamy, bo masaja odpalamy ze sprzęgłem. A, to jest cała... Za szybko nie idzie, co nie ma co wrzucać biegu, bo jeszcze chłopak nie myśli, jak się za szybko bieg wrzuci. Ja ogólnie nie używam sprzęgła, nie? Do startu. Odnośnie biegów. No, biegi i półbiegi zmieniamy w tym miejscu oraz możemy zmieniać w tym miejscu. Wygląda w Deutschu, oczywiście musi być wszędzie luz i tu, i tu. Sprzęgło, hamulec.
I co? Wbijamy sobie bieg ręczny i lecimy. Jest i szeryf, szybko mu poszło. Nie, szeryf był, ale już gdzieś pojechał. No nie da się zlikwidować pracy ludzkiej. Trzeba też powidełkować, powybierać obornik spod ścian. No i co? I tutaj mamy rzepaczankę. No i co? Elegancko przepędzamy byczuchy. Znowu robimy sobie bramkę. Tutaj dziewczyny się balotem zajmą. Miały atrakcję. Czasem Wojtuś i Thermomix. Wojtula tutaj. Czyszczenie Thermomixa. Tutaj elegancko szósteczka, znowu w połysku. Dzisiaj będziemy zakładać nowy wałek do szóstki, bo niektórzy nie wiedzą, bo nas nie było i szeryf, jakby to powiedzieć, wałek odleciał w powietrze. No i trzeba było ogarnąć nowy wałek, porządniejszy, już konkretniejszej firmy. I zobaczymy, jak się będzie sprawował. <laughs> Mamy lekką awarię węża, gdzieś jest dziurawy i cieknie z niego.
Może on tu tym jechał. Nie, to tu mi końcówkę przywiezie. Może końcówkę przywiezie?
Ciśnie ostro. Cześć, Paweł. O.
Dwa klucz, dwadzieścia dwa klucz.
To masz węże?
Mam.
A, to tyle dobrze. Grzykami poszedł po węża, my sobie elegancko z panem Pawełkiem już ustawimy zagrodę, sobie nie tracić czasu. Akurat przecieranie węży w ładowarce to jest taki standardzik. Oni ci je w greny zakuwali?
Znaczy to mi tu zakuwali, nie? No ale pęk, wiesz, nie pęk tu, tylko pęk na wężu już, nie? Może gdzieś był przyduszony lekko.
Przy montowaniu jest właśnie problem, często nie chcą wskoczyć. Yy, I tu mi się takie marzy, szybkie, szybko złącza takie do węży, ale to też kosztuje gdzieś dwa i pół klocka. I to tak, no mniej ważna rzecz, jest tak. Nie trzeba wyzywać. One same sobie wychodzą, czasami jedna sztuka gdzieś tam się, że, że tak powiem, zapląta albo ma jakiś tam lęk przed wyjściem. Ale tak, no to, to przedłużenie ręki. Bo kopa naprawdę bardzo łatwo dostać.
John Deere zapięty w pogotowiu, ale na razie chłopak jeszcze nie wystartował. <laughs> Nie daję mu szans. O! Szogunek. Szogunek wygląda. No. Już tak wam powiem, coraz bardziej do korytka idzie, daje się poklepać. Jak się woła szogun, to przychodzi. Tak już wiecie, tak? Nie tak sto procent, ale przychodzi. No, także już ponownie w Maseju. I tutaj właśnie ta zielona przyczepa ma taką cięższą burtę. I żeby to nie było, że ja narzekam, jestem do tego przyzwyczajona, to jest mój standard życia. No cały czas ja ogólnie głównie obsługuję wyrzutkę przy pieczarkarni. Także wierzcie mi, ja się z tą przyczepą najeżdżę, ale teraz pomyliłam stronę. Muszę się zadać jeszcze raz, bo się zagadałam. I tak dzisiaj przez cały dzień crossficik. No tak jak mówię, no często tak bywa, że ja sama po prostu obsługuję dwa ciągniki, wymieniam się, no teraz też akurat szeryf dwa razy gdzieś zniknął, za chwilę wróci. No ale to nie jest żaden problem tak naprawdę. Także się uzupełniamy na tyle, że nie ma e, jakiegoś tam stresu nagonki, że ktoś tam coś musi robić e, sam. Hmm. No i też dzisiaj będzie w miarę szybko, bo tak naprawdę e, blisko wozimy. E, blisko wozimy, nie wozimy mocno daleko. E, to też wiecie, już przyjeżdżam, e, już przyczepa jest załadowana albo wiecie, widełkami troszkę się popodgarnia spod ściany, bo też czasami jest problematyczne, jak trzeba między słupami gdzieś wjechać, albo trzeba po, po, powybierać, bo ja tak no nie da się zniwelować tej pracy ludzkiej, no bynajmniej nie na naszym gospodarstwie, nie na ten moment, ale nie się. Szogunek! Szogun, pokaż się, mordo! No cześć, Szogunek! Widzicie? Już Szogunek jest coraz bardziej taki sympatyczny. Przyszedł nawet się przywitać, nie Szogun? No dobry Szoguś, no. Masz tutaj trochę. Śród to ty lubisz, nie? Szogunek, dziadu. Dobra. Jest i nasz pięknooki. Tutaj tym razem lamperia agraledowa. Przy John Deere'ku. Lecieć? Dobra.
To od razu jedziemy. Przestawiamy się. No i tutaj też już zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej w tym ciągniku. No podobnie do Deutscha, jednak w Deutschu jest tak bardziej jak w tirze, jak my to mówimy. Tutaj ta skrzynia jest no niby taka sama, ale jednak jest inne rozłożenie, bardziej czytelna jest ta skrzynia. Bieg już mamy wbity. I lecimy.
Ej, to trwa bez końca.
Pewne rzeczy mogą trwać i trwać. I tak już na zawsze. Tak jak w mBanku. Prowadzenie konta firmowego i pakiet przelewów są za zero złotych. Na zawsze.
O, Wojtek skończył szósteczkę, od razu podjedzie.
Szczegóły i warunki skorzystania z promocji. Konto firmowe za zero złotych na zawsze.
Każdy nasz ciągnik jest tak naprawdę z innej parafii. I wiecie, tak jak zazwyczaj każdy idzie na przykład, że John Deere, albo tam, nie wiem, Case'y, albo tam, no i bynajmniej idzie w jedną markę. U nas tak naprawdę nie odgrywa dużego znaczenia. U nas ciągnik po prostu ma chodzić, ciągnik ma robić robotę. Najlepsze rękawiczki na świecie, naprawdę, ja mega polecam, są rewelacyjne. I mi chodzi o to, że są bez palców, bo ja zawsze gubiłam rękawiczki, zawsze. Jak trzeba było coś zrobić, to trzeba było te rękawiczki ściągnąć. I potem zawsze gdzieś je położyłam i nie wiedziałam gdzie i wszędzie szukałam i na końcu potem znajdowałam jedną, albo nie znajdowałam ich wcale. A teraz jak mam te rękawiczki, nie muszę, potrzebuję coś zrobić manualnie, technicznie, nie muszę ich po prostu ściągać. Nie muszę ich ściągać, yy, bo mam czucie w palcach, tak? Bo mam te trzy palce luźne, no wiadomo, zimą to tak nie za bardzo, bo potem i tak yy, no odczuwa się ten, no zimno po prostu się odczuwa mocniej, ale tak w ciągu roku, w ciągu pozostałego roku naprawdę świetna opcja. Świetna opcja. To są ogólnie rękawice stolarskie, ale mi się na gospodarstwie idealnie sprawują. Ja mega polecam, już dwa razy prałam, jak widać żyją, są całe. Fajnie, bo tu mają mega wzmocnione całe te nadgarstki tutaj. Także to jest świetna opcja. No i tam ogólnie mają ogromny wybór, jaki byście nie chcieli. Takie same z palcami, bez palców. E, największy chyba wybór rękawiczek, jaki widziałam. I takich porządnych rękawiczek to właśnie e, w Worldstyle możecie e, nabyć. Ta ekipa jest tam, a ta ekipa stąd przewędrowała tam. Znowu chmury nad nami.
Mhm. Wieczory lecą. Bobek, pierdała. Kaban się. Będziemy się brali za przód, chyba weźmiemy się tutaj za stronę od dziewczyn. I ładujemy największą oborę. Jak widać, również suchutko. Żadnych wycieków nie ma. My zjedliśmy sobie obiadek. No, jeszcze dzisiaj wywieziemy. Nie ma dużo obornika, także dzisiaj to machniemy jeszcze. Co to tu jest? Zagazowanie na nas? Co? Panie prezes?
Chyba bez gazu.
Dzika Linda.
Piesku przyjechał.
Dzika Linda yy, i nasze mobilne korytko. I widzicie, my sobie zawsze o... To jest naprawdę sprytne. Jest... Zobaczcie, ono jest zamontowane tylko na takich dwóch hakach, z jednej i z drugiej strony. I tak, jak trzeba wyrzucić obornik, korytko wyjeżdża. Elegancko. Takie sprytne to jest. Bardzo, bardzo, bardzo profesjonalne otwieranie bramy. Inaczej nie szło. No trzeba se radzić. A tu kolejeczka. Kolejeczka potworków. Zmieniamy lokalizację. Sypiemy teraz w drugie miejsce, żeby tam wiadomo potem nie przerzucać za dużo, nie jeździć z tym gnojem. Lepiej sobie na działkach osobno te pryzmy robić. Reklamnik się nabiera. Najgorsza robota, czyli zamiatanie tego wszystkiego. Nie inaczej. No i dobra, na dzisiaj mamy ostatnią przyczepę.
A tutaj mamy maleństwo. Znaczy nie takie maleństwo.
Takie duże maleństwo. Przesmarowane jest, niby jest.
W końcu szósteczka dostała profesjonalny wałek. No bo tak jak mówiliśmy, ostatni się szeryfowi rozleciał.
Trochę smar jest. Hmm.
I tak jeździł na składanym, bo Kamil tam tego troszkę zreanimował. Ta menda społeczna już go nosi. Już mu dziewczyny nie wystarczają z tej obory. Co robisz, klamocie? Gdzie wy nigdy nie widzicie, a Bobek potrafi tak nawywijać, nie? To jest taki pierun. On nie jest taki, o, każdy myśli, że to jest o piesek. O, Bobek jak szał dostaje, to tu f-, f-, dziewczyny w, w powietrzu potrafią fruwać, a cielaki są wbijane w ziemię. O. Zobacz, tyle, ledwo co przyszedł tutaj do tej yy, komory, tu dziewczynami się miał zajmować, a ten już do tamtych się śpieszy. Która ci się tam już podoba, co? No. Mało tu masz tych dup?
Chodź tu, Bobek. Bobek.
Zapierun. O, o, o. Tam gdzieś zagląda, tam czuje, żeby on tu kurde nie wyjechał z furtką którąś. Tak jak ostatnio, co wyjechał z furtką, nie? Co wszystkie, co dwa stada nam pomieszał. O trzeciej w nocyśmy latali.